Cześć, witajcie przy Boszu w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudowany jest taki oto przekaźnik rozrusznika w wszystkich skuterach, motorowerach i tym podobnych sprzętach. Jak to wygląda w środku? Może tutaj włączymy od razu światełko, żeby tutaj było jasno. I mamy taki oto przekaźniczek, tak? I jak on jest zbudowany w środku? Mogę spróbuję wam rozebrać o jedną ręką. Dobra, może być ciężko. Chwila, moment. I tak, wsadziłem sobie telefon w statyw. I teraz możemy to spokojnie rozebrać. I zobaczycie, o, jak to w środku wygląda. Więc jakieś elementy się nam tu posypały. Złóżmy to z powrotem. O. I tak, jak to działa? Tu jeszcze idą dwa takie kabelki. To są te kabelki, które wychodzą tutaj. Tutaj, w środku, jak wyciągniemy tą sprężynkę z takim dingsem, to w środku tutaj to jest cewka. To jest tak zwany elektromagnes, cewka, która po prostu, gdy dostaje napięcie, to ten tutaj dings, który mamy, wiecie, on jest na takiej sprężynie. Jeżeli ta cewka zaczyna działać, czyli dostaje prąd, klikamy guzik, to się chowa. Ten dings tutaj, jak wciskamy guzik, on, cyk, tam się do środka chowa, elektromagnes go wciąga. No i co się wtedy dzieje? To jak widać jest złożone tak, że ten dings mamy tutaj. On tu jest oparty. O, on jest tak tu oparty. Jak widzicie, to całe sprężynuje. O, może tak tutaj przytrzymam, o. Czy to w środku sprężynuje? Jeżeli elektromagnes nie jest włączony, jest w takiej pozycji. Jeżeli ele-, klikamy guzik, włączamy elektromagnes, to się chowa do środka. I jak widać, to coś tutaj wypycha, tak? No i dobra, skoro to coś wypycha, no to co to z tym robi? No jak widzimy, teraz rozbierzemy całość. Mamy tu takie, o, te bieguny. Widzicie to, co wystaje, to, co podpinamy biegun od akumulatora i to, co podpinamy z drugiej strony tutaj, biegun od rozrusznika. I jak to działa? No na taki sposób, że tu jest taka blaszka, taka miedziana. I jak to mamy tutaj wsadzone, o, no to widzicie, to się jedno z drugim pokrywa. I jeżeli to jest wciśnięte, no to tutaj nie ma prawa się to razem stykać. Jeżeli to odpuści w tym momencie, te dwie blaszki się stykają. I jeżeli to mamy z drugiej strony tutaj, no to to się razem tworzy połączenie. I w ten sposób nam ten rozrusznik zaczyna kręcić. I jakie są najczęstsze tego usterki? No tutaj już myślę, że widzicie. Znaczy jest to wypalone. Nie jest tak. Powinno, o, powinno wyglądać tak jak tutaj. Być czyste, ładne i dobrze stykać. A wygląda jak widać, no to widać, nie? Zaśniedziałe i tak dalej. Podejrzewam te styki tutaj No tu to jeszcze najgorzej nie wygląda, ale też widać, ale fokus, że też jest to wypalone, no zużyte, tak? Po prostu czas, wilgoć, no wszystko na to wpływa i tak to potem wygląda. Czy da się to naprawić? Teoretycznie, gdybym teraz wyczyścił te bieguny tutaj, te bieguny tutaj, złożył to z powrotem, no to mogłoby to działać, ale nie będzie działać, dlatego że ponieważ je urwałem, te druciki takie cieniutkie tutaj są. Te druciki, one idą tutaj do tej cewki. O, widać tutaj też wystają te druciki i te druciki powinny być połączone. Niestety, jak to rozbieramy, o, bo to idzie tak, te druciki powinny być razem połączone. Niestety, jak to rozbieramy, no to te druciki najczęściej urywamy. No niestety, tak to jest zbudowane, tak to Chińczyki wymyśliły. Być może jest jakaś opcja, żeby ten elektromagnes stąd wyciągnąć, on tu dosyć ciasno chyba siedzi. Chociaż niby coś się mi tu rusza. No ale nie, ciężko by było prawdopodobnie go wyciągnąć. Chociaż to jest taka uszczelka. No dałoby się go wyciągnąć, tylko musiałbym... O, kolejna jakaś taka gumowa, wiecie, to też sam rozbieram po raz drugi tak naprawdę. Kiedyś też rozbierałem, czy tak, tu jest jakaś gumowa uszczelka, no jakiś sobie plasticzek. No ale tak chcąc to wyciągnąć, musiałbym niestety, wiecie, bo to jak jest złożone, no to tu są takie, o, yy, w tym miejscu jest takie zagięcie, tu jest takie zagięcie i tu jest takie zagięcie. To trzeba naprostować. One fabrycznie to wygląda to o tak, nie? Wiecie, tu jest takie zagięcie, które powoduje, że to się nie wysuwa, tak? Tu drugie, no i tu po przekątnej oczywiście trzecie. Gdyby to ładnie naprostować, te zagięcia, wiecie, odgiąć to tak równiutko, no to w sumie dałoby się to wyciągnąć i dałoby się to zregenerować. Tylko teraz pytanie, numer dwa, czy warto? No nie. <laughs> W sensie, zawsze warto, ale no, no wiecie, taki, taki elektromagnes, o, taki, taki przekaźnik do rozrusznika on kosztuje dziesięć piętnaście złotych. Więc no, no nie wiem, czy się komuś opłaca, nie wiem, spędzić, kurde, pół godziny zabawy za tak naprawdę dziesięć piętnaście złotych, które odzyskamy. No chyba się nie opłaca, nie? No, więc dlatego lepiej po prostu kupić nowe, wywalić stare i wsio. No, no ale tyle w tym materiale. Chciałem po prostu pokazać, jak wygląda taki przekaźnik, taki przekaźnik rozrusznika, jak to działa, dlaczego to się psuje. No jak sami widzicie, najczęściej psuje się to właśnie przez to, że się wypalają te po prostu końcówki, te, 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 no zużywają się, tak? Te połączenia, czyli to, co tutaj nam razem ma stykać, to się po prostu wypala, no i raz to działa, raz nie działa. Ewentualnie zdarza się, że ten elektromagnes, no to jest uzwojenie, tak? Że to uzwojenie się przepali i wtedy w ogóle nawet nam nie pśtyka ten elektromagnes, w ogóle wiecie, klikacie guzik, nic nie słychać, wtedy znaczy, że to jest spalone, albo nie wiem, ten drucik się tu oberwał, no takie rzeczy się też lubią dziać, więc No wymiana tego, jak mówię, koszt dziesięć piętnaście złotych, przesyłka droższa. <laughs> No ale to można gdzieś stacjonarnie często nabyć, bo to jest naprawdę te przekaźniki rozruszników, one są stosowane w motorowerach, skuterach, motocyklach sto dwadzieścia pięć, motocyklach dwieście pięćdziesiąt, jakieś nawet trzysetki, nawet markowe motocykle niektóre mają dokładnie ten sam przekaźnik. Chiński, ten przekaźnik chiński, tak. No. No i dobra, to na tyle w tym materiale. I co? Zapraszam do następnych. Na razie, elo i yo!